Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za, wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki, jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Mamy dzisiaj szczególne święto Ciała i Krwi Pańskiej, zwanym popularnie Bożym Ciałem. Przypominamy sobie, że mój Pan daje mi siebie na pokarm. Chce mnie karmić sobą, bo mnie kocha i jestem Jego skarbem. Chrystus bowiem wyznaje, że jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. A jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Jezus powtarza to dobitnie dwa razy w słyszanej dzisiaj Ewangelii. A skoro rozpoczyna i kończy niemal takimi samymi zdaniami, to znaczy, że to, czym chce się z nami podzielić, jest bardzo istotne. A więc dla nas również powinno być takim. Jezus wstępujący z nieba chce być dla nas chlebem żywym. I takim się staje autentycznie, za każdym razem, kiedy kapłan w Jego imieniu sprawuje Eucharystię. To właśnie w rękach kapłana ten biały opłatek staje się ciałem mojego Pana, którym się karmię, bo On tego zapragnął i takiego mi siebie zostawił po to, abym miał życie w sobie i abym trwał w Nim, a On we mnie. Jego chleb różni się od manny z czasu Mojżesza tym, że obdarza nas życiem niezniszczalnym, po prostu wiecznym. Kto spożywa ten chleb, nie umrze, powie w końcu Pan Jezus. Czy nie jest to wspaniała obietnica dla nas, ludzi wierzących?
Ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie, podkreśla dobitnie Pan Jezus. Tak, jakby chciał nam powiedzieć, że spożywanie Jego ciała sprawi, że będziemy uczestniczyć w życiu samego Boga Ojca. Przemienie, przemienimy się niejako Jego mocą i zostaniemy uzdrowieni. Staniemy się dobrzy i miłosierni, tak jak On. Zmartwychwstaniemy duchowo i zaczniemy dzielić się chlebem, a nawet stawać się chlebem dla innych, jak to pięknie kiedyś powiedział święty brat Albert. Będziemy w stanie dzielić się swoim czasem, modlitwą, dobrem duchowym i materialnym, czy też dobrym słowem. Pomyślmy, czy wiemy, jak wielki dar przyjmujemy w Eucharystii? Czy ten pokarm ożywia naszą duszę? I jaki ma wpływ Komunia Święta, którą przyjmuję, na moje, na moje życie, na moją codzienność? Te <clears throat> i inne pytania niech nam towarzyszą w tym szczególnym czasie, który przeżywamy. Dziękujemy Wam za towarzyszenie nam w tych krótkich rozważaniach biblijnych. Niech Pan Jezus Wam błogosławi.